Leo Messi wróci na Camp Nou, gdzie rozegra pożegnalny mecz. Joan Laporta potwierdził datę. Xabi Alonso ma poważny problem. Jego ulubieniec nie powinien grać. Realowi Madryt grozi nawet walkover, a dodatkowo szatnia się buntuje. Siemano, ja jestem Mateusz, a dzisiaj powiemy jeszcze na temat. Inigo Martinez namawia Lewandowskiego na transfer do Al Nassr, a Cristiano Ronaldo naciska na klubowe władze, aby walczyli o Polaka. Pep Guardiola kupił dom w Barcelonie. Syn Cristiano Ronaldo stawia kolejny bardzo ważny krok w reprezentacyjnej karierze, a Nuno Espirito Santo po raz kolejny w tym sezonie może stracić pracę. Wyniki West Hamu są tragiczne. Partnerem kanału jest Betfan, czyli legalny polski bookmacher, który z okazji trzeciej kolejki Champions League przygotował ciekawą ofertę. Za każdego gola, który padnie w trzeciej kolejce Champions League, dostaniecie 5 zł w postaci freebetu. Oczywiście należy założyć konto z kodem LANDRI lub z linku poniżej oraz spełnić warunki promocji, które w tym momencie widzicie na ekranie. Pamiętajcie o tym, aby przy wyborze oferty wybrać tą promocyjną na gole w Champions League. Link poniżej, a oferta jest kierowana tylko do pełnoletnich widzów. Na pewno nie tak miał wyglądać początek tego sezonu w wykonaniu West Hamu United. Wczoraj przegrali kolejny, już szósty ligowy mecz w tym sezonie, tym razem 0-2 z Brentford. Tym samym zajmują przedostatnią 19. pozycję w tabeli z dorobkiem zaledwie 4 punktów. Na 8 meczów wygrali tylko raz i również zanotowali tylko jedno spotkanie remisowe. Jeżeli tak dalej pójdzie, to Nuno Espirito Santo może być zwolniony po raz drugi w tym sezonie, a nie mamy nawet grudnia. Portugalczyk bowiem we wrześniu musiał pożegnać się z Nottingham Forest. Jak na razie jako trener Młotów tylko raz zremisował i dwa mecze przegrał. Powrót Leo Messiego na Camp Nou to wydarzenie długo wyczekiwane przez kibiców Blaugrany, jak i sam klub. Prezydent Joan Laporta już oficjalnie potwierdził, że hołd dla argentyńskiej legendy jest planowany wraz z otwarciem nowego stadionu. Uroczystość ta odbędzie się przy kompletnie przebudowanych i zmodernizowanych trybunach, które pomieszczą aż 104 tysiące kibiców. Gdy przebudowa stadionu zostanie ukończona, będzie to największy piłkarski obiekt w Europie. Tak powiedział prezydent klubu Joan Laporta. Zawsze mówiło się, że zrobimy to przy powrocie na nowy stadion, na Spotify Camp Nou. To w zasadzie jest planowane na koniec 2026 roku, więc byłby to idealny moment podczas inauguracji nowego stadionu w pełnej okazałości. My jesteśmy otwarci i nie mamy z tym żadnego problemu. To będzie dla nas ogromna radość. Co ciekawe, to Leo Messiego o pomyśle rozegrania tego meczu poinformowano już kilka miesięcy temu i sam Argentyńczyk wyraził entuzjazm na myśl o powrocie do swojego piłkarskiego domu. Władze Barcelony chcą, aby ten szczególny mecz stał się oficjalnym zwieńczeniem kariery Leo Messiego. Takie pożegnanie w barwach FC Barcelony, którego tak naprawdę nigdy jeszcze nie miał, ukłon wobec piłkarza, ale także symboliczne pojednanie się po burzliwym rozstaniu w 2021 roku.
W planach rozpatrywany jest także udział obecnego klubu Leo Messiego, czyli Interu Miami, który miałby rozegrać taki sparingowy mecz właśnie z FC Barceloną. Terminu dotychczas nie udało się uzgodnić z powodów opóźnień w modernizacji Camp Nou, a relacje Messiego z Laportą no niestety dalej do najlepszych nie należą. Pomimo tego obie strony wyrażają naprawdę silną wolę, aby to historyczne wydarzenie w końcu doszło do skutku, a powinno się odbyć już kilka lat temu. Warto także przypomnieć, że Messi jest rekordzistą FC Barcelony pod względem liczby rozegranych meczów. Ma ich na koncie aż 778, zdobył 672 bramki i zaliczył 303 asysty. Ośmiokrotnie zdobywał złotą piłkę, a jako piłkarz FC Barcelony wygrał wszystkie możliwe klubowe trofea. Data tego wyjątkowego meczu najprawdopodobniej zbiegnie się z momentem, gdy Argentyńczyk zakończy swoją grę dla Interu Miami i oczywiście będzie już po swoim ostatnim mundialu. Latem tego roku Franco Mastantuono za około 45 milionów euro dołączył do Realu Madryt, zdobywając niemal natychmiastowe zaufanie Xabiego Alonso, który tak naprawdę bardzo walczył o jego sprowadzenie. Bardzo szybkie awansowanie Mastantuono do wyjściowego składu wywołało sporą falę zazdrości i spekulacji w szatni Realu Madryt. Doświadczonych graczy takich jak Brahim Diaz czy Rodrygo no po prostu dziwi fakt, że to właśnie ten młody Argentyńczyk dostaje więcej szans niż oni. Niezadowolenia nie kryje także Gonzalo Garcia, który błyszczał na klubowych mistrzostwach świata, a teraz został odsunięty na dalszy plan. W szatni mają pojawiać się takie głosy, że Mastantuono tak naprawdę nie gra dlatego, że jest jakoś wybitnie dobry, ale tylko dlatego, że jest ulubieńcem Xabiego Alonso, no i też dlatego, że zapłacono za niego 45 milionów euro, czyli piłkarz no po prostu musi się spłacić. Tło sportowe, no i jego formę pozostawiamy z boku, bowiem pojawiły się dodatkowe kontrowersje, no takie bardziej formalne. Otóż Mastantuono został oficjalnie zarejestrowany, ale jako zawodnik drużyny rezerw. Jednocześnie występuje jednak w pierwszym zespole Realu Madryt, co według części prawników oraz niektórych rywali może naruszać regulacje La Ligi i grozić nawet walkowerem, jeżeli to zostanie oficjalnie oprotestowane przez przeciwników. Część zawodników oraz hiszpańskich ekspertów uważa, że sytuacja w szatni Realu Madryt zaczyna się zaogniać, a sam Mastantuono po kilku miesiącach w Madrycie musi radzić sobie nie tylko z presją kibiców, którzy dużo od niego oczekują, lecz także z atmosferą niechęci wśród kolegów zespołu. Okazuje się, że to nie jedyny problem Alonso, no bo go stanowi także Endrick. W tym sezonie nie rozegrał nawet jednej minuty, ale Alonso ciągle daje mu nadzieję na to, że w końcu pojawi się na murawie. Nie inaczej było w miniony weekend podczas meczu z Getafe. Endrick rozgrzewał się przez większą część drugiej połowy spotkania, ale gdy Xabi Alonso wykorzystał wszystkie zmiany, zdenerwowany wrócił na ławkę. Uderzył czy też kopnął butelkę wody i obrażony usiadł na ławkę rezerwowych. Hiszpańskie media podają, że trener królewskich widział tę sytuację, ale ponoć miał widzieć także to, jak Endrick w ogóle nie cieszył się ze zwycięskiego gola Kyliana Mbappé.
Robert Lewandowski stoi przed najbardziej przełomowym momentem kariery w FC Barcelonie. Polak wyraźnie traci na znaczeniu w drużynie prowadzonej przez Hansiego Flicka. W tym momencie to w sumie nie wiadomo, czy Lewandowski ma miejsce w podstawowej jedenastce, no bo na początku tego sezonu nie grał z powodu kontuzji, potem nie był jeszcze rozegrany i w kilku meczach wystąpił jako gracz rezerwowy, a następnie przyszła październikowa przerwa reprezentacyjna, z której Lewandowski powrócił z kolejną kontuzją, no i znowu nie gra. Polak ma ważną umowę do 2026 roku, a temat transferu nabiera tempa. Cristiano Ronaldo jako lider Al Nassr lobbuje za sprowadzeniem Lewego do Arabii Saudyjskiej. Takie informacje przekazuje kataloński dziennik El Nacional. Na stole oczywiście pojawiają się gigantyczne kwoty. Zresztą nie tak dawno Lewy otrzymał ofertę 100 milionów euro za jeden sezon. Polak jednak konsekwentnie odmawiał, skupiając się na walce o kolejne europejskie tytuły. Ciekawą rolę odgrywa tutaj także Inigo Martinez, czyli były kolega Lewandowskiego z Barcelony, a dziś bardzo ważny piłkarz w Al Nassr. Martinez ponoć utrzymuje z Polakiem bardzo dobry kontakt i według katalońskich mediów pomaga namówić go do tego transferu. Saudyjska liga chciałaby utrzymać trend sprowadzania tych największych gwiazd, no a Lewandowski niewątpliwie taką jest. Poza tym dla Al Nassr byłby to dobry transfer nie tylko pod względem sportowym, ale także pod względem medialnym i wizerunkowym. A gdzie wy chcielibyście zobaczyć Lewandowskiego po przygodzie w FC Barcelonie? Dajcie znać na dole w komentarzu. Pep Guardiola po niemal dekadzie dominacji w Anglii podjął decyzję, która wywołała falę spekulacji. Okazało się, że kupił nowy dom w Barcelonie. Po zakończeniu obecnego kontraktu z Manchesterem City w 2027 roku hiszpański trener planuje długą przerwę od futbolu. Sam mówił, że może ona potrwać rok, może dwa, a może nawet 15 lat, zależnie od jego prywatnych potrzeb, no i kondycji psychicznej. Tak więc co dalej z karierą Pepa Guardioli? No, Hiszpan nieraz podkreślał, że chciałby spróbować swoich sił jako trener reprezentacji narodowej, aby ją poprowadzić na wielkim turnieju, jak Mundial czy Euro. Bukmacherzy od dawna typują go jako przyszłego selekcjonera reprezentacji Hiszpanii, Brazylii czy nawet reprezentacji Anglii. A waszym zdaniem Guardiola odnajdzie się w reprezentacyjnym futbolu? Napiszcie na dole w komentarzu. Syn Cristiano Ronaldo stawia kolejne kroki w reprezentacyjnej karierze. Pół roku temu junior był powołany do kadry Portugalii U15, gdzie od razu pokazał swój potencjał, zdobywając dwa gole w meczu z reprezentacją Chorwacji. Teraz selekcjoner Filipe Ramos powołał go na międzynarodowy turniej U16, który odbędzie się w Turcji, gdzie Portugalia zmierzy się z Anglią, Walią, ale także i gospodarzem imprezy. Co ciekawe, to syn Ronaldo jest jedynym piłkarzem młodzieżowych reprezentacji Portugalii, który trenuje poza granicami kraju. Ciekawostką jest także fakt, że Cristiano Junior mógłby grać aż dla 5 reprezentacji narodowych: dla Hiszpanii, Anglii, Republiki Zielonego Przylądka, Stanów Zjednoczonych, no i oczywiście dla Portugalii. To, że zdecyduje się reprezentować ojczyznę jego ojca, no było chyba oczywiste.
Dzisiaj oczywiście kolejne mecze Champions League o godzinie 18:45 FC Barcelona Olympiakos Pireus, a Kairat Almaty podejmie Pafos FC. O godzinie 21:00 chyba ciekawsze rywalizacje, bowiem Arsenal w Londynie podejmie Atletico Madryt, Bayer Leverkusen kontra Paris Saint-Germain, FC Kopenhaga zmierzy się z Borussią Dortmund, Newcastle United kontra Benfica, PSV Eindhoven stanie do rywalizacji z Napoli, Royal Union Inter Mediolan, a Villarreal zmierzy się z Manchesterem City. Pamiętajcie o ofercie Betfan na trzecią kolejkę Champions League, link poniżej. Zachęcam do podbicia tego filmu, do jego polubienia, no i oczywiście do dołączenia do nas, klikając dzwoneczek. Do zobaczenia. Cześć!